Najserdeczniejsze życzenia z okazji 90-lecia założenia Automobilklubu Wielkopolski. Jak pan jako prezes, gospodarz tego jedynego, czynnego w Polsce toru wyścigowego odbiera te życzenia?
Przede wszystkim jako ukłon dla tych, którzy za chwilę, bo 25 sierpnia zrobili pierwsze zebranie i mało kto wie, że już przed wojną planowali tor wyścigowy. Robili wyścigi wtedy na trasach ulicznych, bo taka była tradycja. Ale przedwojenne plany toru istnieją i to jeszcze bliżej miasta niż ten tor się znajduje. Także życzenia. Po prostu myślę, że wszystko się spełniło tak, jak wymyślili ci, którzy zakładali ten klub. Bo rozpoczynałem swoją prezesurę tuż po położeniu nowej nawierzchni po blisko 30 latach, ale za to z pięknym długiem za ten asfalt kilkumilionowy. Spokojnie wybrnęliśmy już z długu. W roku bieżącym reaktywowaliśmy nawierzchniowo tor kartingowy. Także myślę, że to są dwa zasadnicze elementy, aby to nie przypominał przede wszystkim polskich dróg. Także po odnowieniu nawierzchni i poprawie tych wszystkich zabezpieczeń, przede wszystkim kilku kilometrów bandy sprężystej, osiągnęliśmy powrót homologacji, a więc powrót na światowe listy torów.
A czego w ciągu tego okresu, kiedy jest pan prezesem, nie udało się zrobić?
Na początku lat 90. w zmianie ustrojowej tego kraju nastąpił konflikt własnościowy dotyczący terenu Poznań. Konflikt ten trwa do tej pory, dlatego tak naprawdę, mimo że możemy zarządzać dzięki przychylności władz i państwowych, i samorządowych obiektem, to nadal nie jesteśmy jego właścicielem. A to powoduje praktycznie mocne cięcia inwestycyjne, no bo nikt nie będzie nie swoje inwestował oprócz takiego stowarzyszenia, jakim jest Automobilklub. I tak naprawdę nikt nie planuje niczego tu z rozmachem, bo ta sytuacja własnościowa jest nadal na tyle niepewna, że nie wiem, czy za rok, może to lekka przesada, ale za jakiś czas nie okaże się, że jest tu kto inny właścicielem. Dla większości ludzi przychodzących na ten tor, to jest naszą mekką. Ale tak naprawdę to ma cztery nogi. Ma sport i to tutaj samochody, motocykle, karting i ten mniej wyczynowy, KJS-owy, super RS-owy, ale ma również ogromnie rozbudowaną turystykę, doskonale zorganizowaną, chyba największą dzisiaj ekipę pojazdów zabytkowych, bo grupujemy posiadaczy ponad 300 takich pojazdów i duże działania na rzecz bezpieczeństwa ruchu drogowego, szczególnie w układzie ratowników drogowych.
Czy włodarze miasta Poznania zainteresowani są działalnością Automobilklubu Wielkopolski? Czy Poznań żyje tym, że ma jedyny w Polsce czynny tor wyścigowy?
Ja myślę, że to jest najtrudniejsze pytanie dla każdego prezesa. Powiedzieć, że Poznań tym nie żyje, byłoby kłamstwem. Miasto nas traktuje normalnie. Gdzie może nas wesprze, niekoniecznie ekonomią, ale myślę, że to miasto jest Wielkopolską prawdziwą. To znaczy w połowie lat 80. władze tego miasta wpuściły tu w pełni władzę Automobilklub Wielkopolski, dając szansę również, żeby on był silny gospodarczo. Ta pomoc miasta jest bardzo dobra i skuteczna. A czy będzie kibic? Myślę, że kibic jest to taki piękny, narowisty koń. Raz mu się pobiegnie kłusem, raz galopem. Myślę, że teraz jesteśmy w kłusie sportów motorowych.
W ubiegłym roku był rozgrywany epilog imienia Jana Leśniaka. Proszę powiedzieć w kilku słowach, kim był pan Jan Leśniak.
Memoriał Jana Leśniaka był w zamierzeniu nie elementem uatrakcyjniającym sport, a właśnie chyba to, co jest najwartościowsze w każdym działaniu, czyli dbałość o to, aby ludzie, którzy bez względu na pogodę polityczną, ekonomiczną potrafili ten sport i ten tor utrzymywać, nie przeminęli, po prostu gdzieś nie zbledli na tych kartach historii. Jan Leśniak był wielokrotnie tutaj i dyrektorem zawodów, i to samochodowych, i motocyklowych. Pierwszą międzynarodową imprezę kartingową robił na tym torze. Również był cały czas decydentem lub współdecydentem działań tutaj organizacyjno-ekonomicznych dla obiektu.
Dziękujemy za rozmowę.
Obiecuję, że będzie lepiej jeszcze w tym klubie, bo to nie jest tak, że prezes to tych 1600 członków stanowi o sile tego klubu.